Witam w drugiej części filmu pod tytułem Jak przeprowadzić proces destylacji na miedzianym alembiku. Pamiętajcie, że destylacja alkoholu w domu jest nielegalna, a film ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny. Dzisiaj omówimy etap drugiej destylacji, czyli będziemy dzielić destylat na frakcje, czyli na przedgon, później na gon, zwany potocznie sercem, a na końcu odbierzemy pogony. Pokażę Wam również, jak zwiększyć wydajność poprzez prawidłowy podział destylatu. Zaczynajmy. Do alembika trafia tak zwana surówka gorzelnicza, którą uzyskaliśmy w pierwszej części filmu. Aby proces drugiej destylacji przebiegał sprawniej, dodamy jeden przecinek cztery litra sześćdziesięciopięcioprocentowego alkoholu, aby łatwiej było utrzymać stabilną temperaturę podczas trwania destylacji. Także do alembika trafia łącznie dwa litry czterdziestoprocentowej surówki gorzelniczej oraz jeden przecinek cztery litra sześćdziesięciopięcioprocentowego alkoholu. Wszystko to rozcieńczamy wodą, tak aby moc naszego wsadu wynosiła około dwadzieścia procent. Im wsad będzie mocniejszy, tym mocniejszy trunek odbierzecie i prędkość odbioru również wzrośnie. Na początku jednak polecam rozcieńczać wszystko do około dwudziestu procent, ponieważ łatwiej Wam będzie podzielić alkohol na frakcje. Montaż alembika i akcesoriów oraz uszczelnienie całości zostało pokazane w pierwszej części filmu, dlatego w opisie pod filmem zostawiam link. Przejdźmy zatem do momentu, w którym rozpoczynamy odbiór alkoholu. Jak widzimy, na początku destylacji moc alkoholu wynosi siedemdziesiąt pięć procent, czyli o dziesięć procent więcej niż podczas pierwszej destylacji. Gdyby moc alkoholu wlanego do alembika była wyższa, odbierany alkohol również byłby mocniejszy. Jednak przy produkcji whisky, rumów bądź innych smakowych trunków moc nie jest najważniejszym elementem. Tak zwanej ślepotki, czyli alkoholu metylowego, nie musimy już wylewać, ponieważ został on usunięty podczas pierwszej destylacji, także zaczynamy odbierać przedgony. Przedgony są to substancje, które mają niższe temperatury wrzenia niż etanol. Są to między innymi estry, aldehydy, oktany, a mówiąc potocznie, substancje, które swoim zapachem przypominają rozpuszczalnik lub zmywacz do paznokci. Nie dodajemy ich do gotowego produktu. Aby oddzielić je prawidłowo, należy pierwsze dwieście mililitrów zlać do naczynia. Ilości te są uzależnione od wielu czynników, więc dzieląc frakcje, najlepiej kierować się zapachem i smakiem. Po zlaniu pierwszych dwustu mililitrów odbieramy alkohol w mniejsze naczynia. Na koniec destylacji będziemy mogli zdecydować, czy chcemy ich zawartość dodać do finalnego produktu. Gdy smak i zapach alkoholu zrobią się wyraźnie łagodniejsze, a moc odbieranego alkoholu spadnie, możemy przystąpić do odbierania tak zwanego serca. Jest to najlepsza część alkoholu, którą uzyskujemy podczas procesu destylacji. Idealnie nadaje się do leżakowania w beczkach dębowych. Uzyskany alkohol wlewamy do większego naczynia.
Odbiór prowadzimy do momentu, aż moc odbieranego alkoholu spadnie do około czterdziestu procent i wtedy zaczniemy odbierać pogony. Aczkolwiek jest to również uzależnione od wielu czynników, na przykład sprzętu, którego używamy. Podobnie jak w przypadku przedgonów, należy kierować się smakiem i zapachem. W wielu rodzajach alkoholu trochę pogonów jest wręcz wskazane. W momencie, kiedy stwierdzimy, że zaczynamy odbierać pogony, warto jest prowadzić odbiór do mniejszych naczyń, które po zakończeniu destylacji będziemy mogli dodać do serca naszego trunku. Pogony odbieramy, aż moc alkoholu spadnie do poziomu dwudziestu procent. Gdy cały alkohol jest już odebrany, należy teraz zdecydować, które partie przedgonów i pogonów trafią do serca.
It's hope, it's getting clearer. The more I think of all the tough times we survived.
Po zmieszaniu trzech różnych frakcji w odpowiednich proporcjach uzyskaliśmy jeden przecinek dziewięć litra sześćdziesięciotrzyprocentowego alkoholu, który możemy przelać do beczki dębowej albo rozcieńczyć do preferowanej mocy i po kilku dniach, jak smaki odpowiednio się połączą, alkohol jest gotowy. Otrzymaliśmy również zero przecinek siedem litra pogonów i przedgonów, które można dodać do kolejnej destylacji.
Place where we can build our memories.
Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i komentarz. Zachęcam także do zasubskrybowania kanału. Pozdrawiam.